Produktywność w pracy przy komputerze można osiągnąć na wiele sposobów. Niektóre z nich są z natury trudniejsze, ale jest wśród nich sporo takich, które niskim nakładem pracy pozwalają pozytywnie wpłynąć na to, jak efektywnie korzystamy z komputera. Opowiem Ci dzisiaj o pięciu takich sposobach, które możesz zastosować dość szybko, a bez których sam obecnie nie wyobrażam sobie pracy przy komputerze i wiem, że gdyby zabrakło chociaż jednej z nich, to moja codzienna praca byłaby znacznie trudniejsza. Cześć, z tej strony Damian, a Ty słuchasz właśnie podcastu z technicznego na nasze. Dowiesz się z niego, jak z pomocą technologii poprawić jakość swojego życia, pracy i małej firmy. Zapraszam do odcinka. Cześć i czołem, witam Cię serdecznie w szóstym odcinku podcastu z technicznego na nasze, w którym weźmiemy na tapet nieoczywiste sposoby na bardziej produktywną pracę przy komputerze. Standardowo wszystkie dodatkowe linki, materiały i nazwy aplikacji, o których będę tutaj mówił, znajdziesz pod adresem z technicznego kropka pl ukośnik zero zero sześć. A jeśli ten temat Cię zainteresuje, to jest duża szansa, że zainteresują Cię też inne treści, które tworzę, na przykład darmowy newsletter, który wysyłam co dwa tygodnie, a do którego możesz się zapisać pod adresem z technicznego kropka pl ukośnik newsletter. Poruszam w nim, podobnie jak tutaj, tematy cyfrowej produktywności i bezpiecznego, rozsądnego korzystania z nowych technologii. Zachęcam do zapisu, a tymczasem przejdźmy do tego, co przygotowałem dla Ciebie na dzisiaj. Na początek wyjaśnijmy sobie, czym właściwie jest cyfrowa produktywność. Można pomyśleć, że chodzi tutaj o korzystanie z pasujących nam aplikacji do zarządzania zadaniami, czy do notowania. Ale tego typu aplikacje to taka bardziej ogólna produktywność i metody na organizację swojej pracy. To, o czym dzisiaj porozmawiamy w tym odcinku, to sposoby i metody na usprawnienie sobie codziennej pracy z komputerem, niezależnie od tego, czym się zajmujesz i z jakich aplikacji korzystasz na co dzień. Najlepsza cyfrowa produktywność to taka, w której w rozsądny, bezpieczny sposób ułatwiasz sobie wykonywanie codziennych zadań. I powiem Ci szczerze, że sam nie wyobrażam sobie na dzień dzisiejszy życia bez tych wspomagaczy, bez tych sposobów w mojej codziennej pracy. Mimo że jeszcze kilka lat temu ich nie doceniałem, to gdyby dzisiaj ktoś pozbawił mnie chociaż jednej z nich, to musiałbym znacznie zmienić moje nawyki i z pewnością pracowałoby mi się trudniej. Tak szybko można się do nich przyzwyczaić i tak bardzo są one przydatne, że gdy raz się do nich przyzwyczaimy, to trudno nam będzie się z nimi pożegnać. I pierwszym z tych sposobów jest korzystanie z menadżera schowka.
Być może, że też tak masz, sam tak miałem jeszcze jakiś czas temu, że gdy robisz coś na komputerze i kopiujesz jakiś tekst czy plik, to czujesz, jakbyś trzymał go w ręku. Odkłada się on gdzieś tam w świadomości jako takie coś, co łatwo zgubić, a nie chcemy tego zgubić. Już szczególnie gdy dana informacja była w jakiś sposób przez nas poszukiwana przez dłuższy czas, jest dla nas wartościowa i chcemy ją gdzieś dalej wykorzystać. No bo zwykle jak coś kopiujesz, to w jakimś celu, ale zanim to gdzieś wkleisz, to czasami mija jakiś określony czas, przez który właśnie odkłada nam się to w świadomości. No przynajmniej ja tak miałem jeszcze jakiś czas temu. I tym, co uwolniło mnie od tego poczucia i zrobiło tak naprawdę jeszcze więcej, był jeden rodzaj aplikacji, z której zacząłem korzystać jakiś czas temu. I był tu właśnie Manager schowka. Ta aplikacja działa w ten sposób, że zapamiętuje wszystko, co kopiujesz, a później robi z tego listę i przy wklejaniu czegoś gdzieś możesz wybrać, czy chcesz wkleić ostatnio skopiowany element, czy któryś wcześniejszy, nawet taki, który kopiowałeś wczoraj. I to jest super, bo schowek i kopiowanie można traktować dzięki temu w zupełnie inny sposób. Nie jako takie miejsce, do którego coś trafia i później znika, tylko jako taką listę rzeczy, które będą, które mogą być potrzebne w przyszłości. I ja na co dzień korzystam z systemu macOS, gdzie musiałem zainstalować do tego oddzielną aplikację. Sam korzystam z, z takiej, która nazywa się PasteBot. Podobną funkcję ma też na przykład Raycast, ale w trakcie przygotowania tego materiału dowiedziałem się, że na Windows taka funkcja jest wbudowana. To jest w ogóle super, bo nie trzeba nic instalować. A jak z niej skorzystać na systemie Windows? No wystarczy, że przy wklejaniu jakiegoś tekstu zamiast skrótu klawiszowego kontrol V wybierzesz Windows V. No i zobaczysz wtedy takie okienko, w którym będziesz musiał włączyć tę funkcję i od tego momentu wszystkie kopiowane teksty będą zapisywane właśnie w tamtej liście i będziesz mógł za pomocą skrótu Windows V wybierać dowolny tekst, który wcześniej skopiowałeś. Jedynym, jedyną wadą tego rozwiązania, które jest wbudowane w systemie Windows, jest to, że on kopiuje tylko teksty. To znaczy, jeżeli skopiujemy jakiś obrazek albo plik, to nie znajdziemy go już na tej liście. Aby mieć w schowku historię wszystkiego, co kopiowaliśmy, trzeba niestety także na Windows skorzystać z zewnętrznej aplikacji. Więc jeśli będziesz chciał spróbować, to możesz najpierw skorzystać z tej wbudowanej, o ile korzystasz z systemu Windows, lub zainstalować jakąś zewnętrzną aplikację, która będzie ci dawać taki pełny wachlarz możliwości. No i możesz się zastanawiać, okej, no taka historia schowka, no do czego właściwie mogę to wykorzystać, czy będzie mi to w ogóle potrzebne? I jest naprawdę dużo sytuacji, w których tego typu rozwiązanie może ci się przydać. Po pierwsze, jeśli zdarza ci się, że potrzebujesz skopiować kilka rzeczy z jednego miejsca i wkleić do innego miejsca, to nie musisz przełączać się między oknami, tylko możesz najpierw skopiować, mając otwarte jedno okno, po kolei wszystkie te elementy, które potrzebujesz wyciągnąć z jakiegoś miejsca, później otworzyć to drugie okno i wkleić w odwrotnej kolejności właśnie tam, gdzie tych informacji potrzebujesz. Jest to też takie zabezpieczenie dla ciebie, gdyby zdarzyło się, że będziesz chciał wrócić do czegoś, co kopiowałeś nawet tego samego dnia, tylko wcześniej i będziesz mieć do tego dostęp. Inny przypadek to gdy robisz zrzuty ekranu i chcesz ich od razu gdzieś użyć.
to nie musisz zapisywać ich gdzieś na dysku i tworzyć sobie takiego folderu, który się tylko zaśmieca i tych zrzutów ekranu tam przybywa i przybywa, tylko właśnie możesz przechować taki zrzut w schowku bez zaśmiecania jakiegokolwiek folderu. Wiele z tych aplikacji wspiera też taką funkcję przypinania często używanych fraz w, na tej liście, tak żeby one zawsze były najwyżej spośród wszystkich skopiowanych elementów i możesz wykorzystać tę funkcję do tego, żeby zapisywać sobie tam jakieś istotne dla ciebie informacje, których często używasz. Chociaż co do tego jest jeszcze inny sposób, o którym powiem Ci później w tym odcinku. Drugim sposobem jest korzystanie z menadżera haseł. I jeśli chodzi o menadżery haseł, to one często są traktowane jako takie zło konieczne, szczególnie wśród osób, które jeszcze z nich nie korzystają. Mają taką łatkę, że trudno się z nich korzysta, że chcąc korzystać z menadżera haseł będziemy musieli mieć jakiś nowy obowiązek, będziemy musieli się uczyć korzystania z jakiejś skomplikowanej, trudnej aplikacji, która nic nam nie da w zamian i przez to jest to często taki obowiązek odkładany na później. Kiedyś zainstaluję sobie ten menadżer haseł, ale teraz nie mam na razie na to czasu. No a prawda jest taka, że menadżery haseł są bardzo przydatne i mogą wspierać właśnie taką cyfrową produktywność i to nawet na kilka sposobów. Po pierwsze, gdy wchodzisz na jakąś stronę, to od razu widzisz, czy masz na niej konto, czy nie, bo menadżer haseł podpowie Ci dane do logowania, jeśli wcześniej je w nim zapisałeś. Nie musisz więc ani zastanawiać się, czy kiedyś w danym miejscu się rejestrowałeś, ani dowiadywać się, że Twoje konto już istnieje dopiero wtedy, kiedy wypełniłeś jakiś złożony formularz rejestracji. Po drugie, menadżer haseł wypełnia dane logowania za Ciebie. Nie musisz wpisywać samodzielnie loginów i haseł i nie ma ryzyka, że popełnisz przy tym literówkę i to samo hasło będziesz wpisywać dziesięć razy, bo za każdym razem dostaniesz informację, że jest błędne. Logowanie będzie po prostu dużo prostsze. Po trzecie, jeśli zdarza Ci się dzielić hasłami z bliskimi czy współpracownikami, to taki menadżer też jest świetnym wyjściem, bo niektóre z nich pozwalają właśnie robić to w bezpieczny sposób, poprzez funkcję udostępniania linku do zobaczenia danych logowania do danego serwisu, który to link można otworzyć tylko raz, albo jego ważność wygasa po określonej liczbie dni. Jeśli podzielisz się takim linkiem ze znajomym, na przykład przez komunikator, to gdyby tak się stało, że w jakim, jakimś przyszłości ktoś przejmie jego konto w serwisie społecznościowym, to już nie będzie mógł się dostać do tych danych. Co innego, jeśli wyślesz ten login i hasło po prostu w wiadomości, czego zupełnie nie polecam i jest bardzo ryzykowne właśnie z tego powodu, że ktoś może uzyskać do tego dostęp w przyszłości. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. No i po czwarte, w menadżerze haseł poza samymi danymi logowania można też przechowywać inne dane, w tym na przykład dane adresowe. I wtedy taki menadżer sam wypełni dla nas różne formularze, które wypełniamy na co dzień.
Na przykład formularz danych dostawy, gdy robimy zamówienie w jakimś sklepie internetowym. Nie zrobimy przy tym błędu, bo wszystko będzie zrobione za nas, a formularz będzie uzupełniony niemal natychmiastowo. Także to są takie cztery podstawowe cechy menadżera haseł, które, no nie oszukujmy się, można uznać jako funkcje poprawiające naszą produktywność. Nie jest to więc tylko smutny obowiązek, który odkładamy ciągle na później i później, tylko coś, co realnie może nam się przydać i coś, co może nam dać wartość. No bo oczywiście na samej górze tych wszystkich zalet jest to, że korzystanie z menadżera haseł czyni nas też bardziej bezpiecznymi. I menadżer haseł możesz wybrać taki, który będzie Ci najbardziej odpowiadał. Są wśród nich takie zupełnie darmowe i takie, za które coś trzeba zapłacić. Osobiście podchodzę do tego w taki sposób, że za co jak za co, ale za oprogramowanie, którego celem jest zapewnienie mi jakiegoś, jakiegoś poziomu bezpieczeństwa, zdecydowanie warto wydać te kilka złotych miesięcznie, więc korzystam z płatnego rozwiązania, które nazywa się one Password. Na rynku są też inne aplikacje, takie jak na przykład Bitwarden, ProtonPass czy darmowy KeePass. Zwykle jest tak, że te darmowe aplikacje są trochę trudniejsze w obsłudze, ale myślę, że niezależnie od tego, na co się zdecydujesz, szybko odkryjesz jego prawdziwą wartość. Dodatkowo niektóre z menadżerów haseł oferują także opcję synchronizacji Twoich danych między urządzeniami, z których korzystasz. Czyli na przykład jeżeli będziesz potrzebować zalogować się z telefonu do konta, które założyłeś przy użyciu komputera, no to będziesz mieć taką możliwość, bo te dane zsynchronizują Ci się automatycznie i wszystkie loginy i hasła, które masz pod ręką pracując przy komputerze, będziesz też mieć pod ręką korzystając z telefonu. Kolejnym usprawnieniem jest rozwijanie tekstów. O rozwijaniu tekstów pisałem już w jednym z wydań newslettera jakiś czas temu, ale podobnie jak inne porady na tej liście, jest to taka, o której zdecydowanie warto mówić częściej. I rozwijanie tekstu polega na tym, że często używane teksty, niezależnie od tego, czy są długie czy krótkie, zapisujesz sobie w specjalnym programie i dla każdego takiego tekstu określasz, jaka fraza ma być zamieniana na ten właśnie zdefiniowany tekst. Gdy już raz zdefiniujesz sobie taką listę, to będziesz mógł później używać tych tekstów, niezależnie od tego, w jakiej aplikacji na komputerze akurat będziesz pisać. Przykład. Jeżeli często otrzymujesz na swój e-mail wiadomości z zapytaniem o ofertę i w odpowiedzi na te maile wysyłasz podobnie brzmiące wiadomości, to całe takie wiadomości albo ich fragmenty możesz sobie właśnie zapisać w takiej aplikacji służącej do rozwijania tekstów. Podobnie możesz też w nim zapisać twoje takie prywatne numery, jak na przykład numer telefonu, N I P czy numer konta bankowego. Dzięki czemu, jeżeli wypełniasz jakiś formularz, to nie pomylisz się podając ten numer w tym formularzu, bo on zostanie automatycznie wypełniony po wpisaniu zdefiniowanego ciągu znaków. Po trzecie, możesz też w ten sposób zapisać sobie często używane adresy U R L, sam na przykład adresy profili z technicznego w różnych sieciach społecznościowych. Mam właśnie zapisane w takim, w takiej aplikacji do rozwijania tekstów i jeśli potrzebuję komuś taki link wysłać albo gdzieś go wstawić, to nie muszę sobie otwierać tego, tej sieci społecznościowej, szukać mojego profilu i kopiować linku do niego, tylko mogę wstawić go za pomocą kilku kliknięć. Korzystanie z rozwijania tekstów ma co najmniej dwie zalety. Pierwszą z nich jest oszczędność czasu, a drugą oszczędność uwagi. Bo jeśli na przykład właśnie, żeby skopiować adres do jakiegoś twojego profilu w sieciach społecznościowych albo twój numer konta, zawsze musiałeś otwierać jakąś osobne, osobną kartę w przeglądarce, logować się gdzieś, kopiować da- daną informację, wracać na przykład do okna pisania maila i wklejać tam ten numer czy ten link, to teraz nie musisz tego robić, bo możesz w dowolnym miejscu wstawiać wcześniej zdefiniowane fragmenty, teksty, czy są dłuższe, czy są krótsze. Do przykładów w tym miejscu można też zaliczyć losowe teksty, czyli popularny w środowiskach kreatywnych lorem ipsum. Jeśli projektujesz grafiki i potrzebujesz sobie do nich często wstawiać na przykład nagłówek wygenerowany losowo albo paragrafy tekstu wygenerowane losowo, możesz sobie wcześniej wygenerować kilka takich właśnie przykładowych losowych tekstów o różnej długości i zdefiniować je w aplikacji do rozwijania tekstów pod określonymi skrótami. Możesz też tam umieszczać, jeżeli jesteś programistą, fragmenty kodu źródłowego, które zdarza Ci się często pisać, które w, jakiś, w jakimś sensie są powtarzalne. No i możesz też skorzystać z rozwijania tekstu, jeśli potrzebujesz zapisać sobie gdzieś szablony notatek, które tworzysz, czy szablony sprawozdań tworzonych w plikach tekstowych, tak żeby od razu po otworzeniu nowego dokumentu szybko wstawić sobie do niego potrzebne sekcje. No i w tym miejscu, jeśli chodzi o rozwijanie tekstów, to punkt taki malutki zdobywa macOS, bo on ma wbudowaną funkcję rozwijania, którą znajdziesz w ustawieniach klawiatury. Z tym, że jest ona bardzo prosta w swoim, w swoich założeniach i jeśli zaczniesz z niej korzystać i spodoba Ci się to usprawnienie, to możesz poszukać czegoś bardziej rozbudowanego. Ja korzystam do tego celu z aplikacji, która nazywa się Rocket Typist. Jest też aplikacja aText, która działa na macOS, ale działa też na Windows i którą polecam, jeżeli korzystasz właśnie z innego systemu niż macOS. Kolejnym nieoczywistym sposobem na cyfrową produktywność jest znajomość skrótów klawiszowych. Tak naprawdę każda bardziej zaawansowana aplikacja posiada jakiś zestaw skrótów klawiszowych, dzięki którym możemy wywoływać różne funkcje tej aplikacji czy systemu bez odrywania rąk od klawiatury i przeklikiwania się przez skomplikowane, wielopoziomowe menu. Często skróty klawiszowe powielają się między różnymi aplikacjami z tej samej kategorii. Na przykład edytory tekstowe będą miały podobny zestaw skrótów, niezależnie od tego, czy będzie to Google Docs, czy będzie to Microsoft Word. Podobnie z programami graficznymi, one zwykle też podobne narzędzia mają pod tym samym skrótem klawiszowym. W notatkach do tego odcinka znajdziesz kilka linków do listy skrótów w różnych popularnych aplikacjach. Możesz na nie rzucić okiem i wytypować skróty do tych funkcji, z których rzeczywiście często korzystasz i spróbować się ich nauczyć. W jaki sposób najlepiej się ich uczyć? Osobiście preferuję takie podejście, żeby na kartce obok monitora zapisać sobie te skróty klawiszowe, które chcemy przyswoić I następnie coraz więcej funkcji uruchamiać właśnie w ten sposób. Jeżeli chcemy uruchomić jakąś funkcję, co do której mamy zapisany skrót klawiszowy i orientujemy się, że ten skrót tam jest, to właśnie używamy jego, a nie szukamy tej opcji w menu. Możesz też podejść do tego od drugiej strony, to znaczy jeżeli następnym razem będziesz szukać w menu jakiejś funkcji i zobaczysz, że ten skrót klawiszowy tam jest, to możesz zapisać go sobie na kartce i następnym razem spróbować go uruchomić właśnie korzystając z danego skrótu klawiszowego, a nie klikając tam myszą. I naprawdę, skrótami klawiszowymi możesz rozmieszczać okna na pulpicie, przełączać się między aplikacjami, wybierać narzędzia w programach graficznych, poruszać kursorem w aplikacjach do pracy z tekstem. Naprawdę wiele rzeczy można wykonywać bez szukania ich kursorem myszy. Bardzo się to przydaje i ułatwia zachowanie skupienia na tym, co w, dan- w danym momencie chcemy osiągnąć, a nie przenoszenie tego skupienia na tryb poszukiwania funkcji, której w danym momencie potrzebujemy. Ostatnim sposobem z tych nieoczywistych sposobów na cyfrową produktywność jest używanie chmury. I w używaniu chmury chodzi mi przede wszystkim o synchronizację plików i danych pomiędzy urządzeniami, z których korzystamy. Jest duża szansa, że kojarzysz którąś z tych nazw y, usług takich jak OneDrive, Google Drive, Dropbox czy iCloud. To są wszystko usługi chmurowe, które pozwalają przechowywać w sieci na naszym koncie pliki i dane, które chcemy tam zapisać. I to, co cechuje te aplikacje, to to, że te dane, które tam zapiszemy, będą dostępne na różnych urządzeniach, na których zalogujemy się do tego samego konta. Przydaje się to na przykład, jeżeli potrzebujemy przenosić pliki między urządzeniami, jeżeli chcemy zabezpieczyć nasze pliki, przechowując ich dodatkową kopię w chmurze, czy jeżeli chcemy dzielić się plikami z innymi ludźmi. Co ciekawe i wydaje mi się, że niewiele osób korzysta z tej funkcji usług chmurowych, to jest to, że jeżeli zainstalujemy ich aplikacje na naszych komputerach, to stworzą one na naszym dysku taki dedykowany folder, w pełni zsynchronizowany z chmurą. I będziemy korzystać z niego w taki bardzo naturalny sposób. To znaczy, jeżeli będziemy chcieli otworzyć jakiś plik z, właśnie z tej chmury, to otwieramy ten folder, znajdujemy w nim dany plik, klikamy na niego dwa razy i on zostanie automatycznie pobrany i otworzony na naszym komputerze. Podobnie, jeśli chcemy wysłać jakiś plik do chmury, to wystarczy, że wrzucimy go do folderu właśnie stworzonego przez daną usługę chmurową i automatycznie zostanie on tam zapisany. Wydaje mi się, że korzystanie z chmury właśnie w taki sposób jest dosyć intuicyjne i swobodne i żeby zapewnić sobie dostęp do jakiegoś pliku, na przykład na naszym telefonie, to wystarczy, że właśnie przesuniemy go do odpowiedniego folderu na komputerze i automatycznie stanie się on dostępny na wszystkich naszych urządzeniach. Co bardzo ważne, żeby wspomnieć w tym miejscu, to to, że z chmury trzeba korzystać odpowiedzialnie. Nasze chmurowe konto powinno być zabezpieczone w taki sposób, żeby bardzo trudno było się na nie włamać.
Jak je zabezpieczyć? Na przykład ustawiając mu dwuskładnikowe uwierzytelnianie, na przykład korzystając z menadżera haseł, a więcej porad dotyczących właśnie cyfrowego bezpieczeństwa znajdziesz w opisie do tego odcinka. I jeśli chodzi o usługi chmurowe, to osobiście preferuję używanie tych, które są w jakiś sposób powiązane z systemem, z którego korzystamy. Dla Windowsa będzie to na przykład OneDrive, a dla macOSa iCloud. Powodem tej preferencji jest to, że oprogramowanie dostarczane przez twórców systemu często działa po prostu z tym systemem lepiej i stabilniej i dużo bardziej niezauważalnie się z nim integruje. Ale jeśli korzystasz na co dzień na przykład z Google Drive'a czy Dropboxa, to to też są bardzo dobre usługi, które oferują swoje aplikacje desktopowe i z których możesz korzystać właśnie w ten sposób, że zainstalujesz sobie tę aplikację i będziesz mieć taki chmurowy folder na swoim dysku. Dzięki usługom chmurowym wszystkie ważne dokumenty czy pliki możesz mieć zawsze pod ręką, niezależnie od tego, czy masz przy sobie komputer, czy tylko telefon. Możesz też sprawnie przenosić pliki pomiędzy urządzeniami, czy dzielić się nimi z innymi osobami, jeśli akurat będziesz tego potrzebować. I to wszystkie z pięciu nieoczywistych sposobów na cyfrową produktywność, którymi chciałem się z Tobą dzisiaj podzielić. Podsumujmy je jeszcze raz. Był to menadżer schowka, menadżer haseł, rozwijanie tekstów, skróty klawiszowe i używanie chmury. Każda z tych rzeczy może być czasami niedoceniana, ale gdy nauczysz się z niej dobrze korzystać, to na pewno pozytywnie wpłynie na Twoją codzienną pracę przy komputerze. Sposobów na cyfrową produktywność jest z pewnością dużo, dużo więcej i w przyszłych odcinkach na pewno porozmawiamy sobie o nich jeszcze szerzej. Jeśli chodzi o te pięć, to tak jak mówiłem na początku, ja dzisiaj nie wyobrażam sobie pracy bez tych sposobów i myślę, że jeżeli dasz sobie z nimi chwilę, to też docenisz ich wartość. W opisie do tego odcinka znajdziesz oczywiście linki i nazwy wszystkich aplikacji, o których tutaj dzisiaj mówiłem. Znajdziesz tam też listę skrótów klawiszowych i dodatkowe instrukcje, jeśli akurat takich będziesz potrzebować. No i to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca i będę wdzięczny za wystawienie recenzji w aplikacji, w której słuchasz tego podcastu. Szczerej i subiektywnej, takiej, na jaką ten podcast według Ciebie zasługuje. Pomoże mi to docierać do jeszcze większego grona słuchaczy, a z drugiej strony da okazję do tego, żeby coś w tym podcaście poprawić. Zachęcam Cię też do zaobserwowania tej audycji w Twojej ulubionej aplikacji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję raz jeszcze i do usłyszenia.